Pora trochę niecodzienna, bo w programie Studio w Szczecinie.pl zwykliśmy spotykać się wieczorem, aczkolwiek są takie okoliczności, że czasem trzeba się spotkać rano. I dzisiaj w czwartek jest jedna z takich właśnie okoliczności. Zaproszenie do naszego programu przyjął kandydat na prezydenta z ramienia Lewicy, Robert Biedroń. Serdecznie witam, panie przewodniczący.
Dzień dobry, panie redaktorze, i dzień dobry państwu.
Naszych internautów na bieżąco, jak zawsze, zachęcam do dyskusji, do zabierania głosu. Kilka pytań już się pojawiło i będziemy je zadawać, ale dominować będą jak zawsze w rozmowie z kandydatami tematy bieżące. Panie przewodniczący, puściłby pan swoje dziecko do szkoły albo do przedszkola po 6 maja?
Miałbym obawy, tak jak pewnie wiele osób dzisiaj, kiedy słyszy, że otwierane będą przedszkola. Takie obawy zresztą mają też samorządowcy, którzy...
O to miałem zapytać właśnie, czy pan by coś doradził samorządowcom, bo u nas w Szczecinie jest dyskusja na ten temat.
No właśnie, samorządowcy mają te wątpliwości i ja jako były samorządowiec wiem, że bezpieczeństwo dzieci w tych przedszkolach to jest nasza odpowiedzialność, bo my organizujemy funkcjonowanie żłobków, przedszkoli oraz przecież też szkół. I dzisiaj szczególnie w tych przepełnionych klasach, przepełnionych instytucjach oświatowych jest trudno zabezpieczyć sytuację tych dzieci zdrowotną. Klasy po reformie pani minister Zalewskiej są przepełnione. Żłobki i przedszkola, żłobki zresztą także po pewnych decyzjach Ministerstwa Zdrowia są dzisiaj, jest tam zwiększona ilość dzieciaków, więc no to nie jest łatwa odpowiedź i samorządowcy pewnie będą mieli tutaj podzielone zdania, ponieważ różnie są też przygotowani. Są takie żłobki i przedszkola, które będą gotowe na przyjęcie tych dzieciaków i będą takie na pewno, które po prostu nie będą miały warunków, które zapewniałyby bezpieczeństwo zdrowotne dzieciaków.
Panie przewodniczący, to jest diagnoza, a ja bym prosił o rozwiązanie. Czy mógłby pan coś konkretniej zasugerować?
Aha. Ciężko, ponieważ, jak powiedziałem, są różne przedszkola, są różne żłobki, są różne warunki. Są takie pewnie przedszkola, w których ten metraż też, kubatura budynku będzie pozwalała na takie rozmieszczenie dzieci, żeby one ze sobą w grupach spotykały się jak najrzadziej, żeby były odizolowane w mniejszych podgrupach, ale będą też takie przedszkola, w których się tego nie da zrobić, więc wydaje mi się, że każdy samorządowiec będzie chyba powinien mieć mandat do tego, żeby samemu oceniać to ze względu na stan organizacyjny tego systemu przedszkolnego. To nie jest łatwe rozwiązanie, bo każde przedszkole w praktyce wygląda inaczej i w każdym przedszkolu jest inna ilość dzieciaków, inna ilość pomieszczeń, inaczej są organizowane te przedszkola. Tak jak mówię, to samorządy organizują i jest 2,5 tysiąca gmin i każda z tych gmin pewnie będzie miała swoją odpowiedź.
Panie przewodniczący, jeżeli chodzi o ten proces odmrażania gospodarki zaproponowany wczoraj przez premiera Morawieckiego, to to jest dobry proces w dobrym timingu, czy pan by to zrobił jakoś inaczej? No bo nie da się ukryć, odmrażanie jest potrzebne, wszyscy na to czekaliśmy. A kiedy ono zostało ogłoszone, to środowiska opozycyjne teraz, w tym Lewica, mówią, ale to by można było zrobić inaczej, tego za mało, tego za dużo, tutaj jest zagrożenie epidemiczne, tutaj rośnie liczba ofiar. No jest takie wrażenie, że tutaj macie państwo dużą rozbieżność.
No mamy rozbieżność, bo pan premier Morawiecki, minister Sasin, Jarosław Kaczyński zajmują się wyborami, a nie gospodarką. Przyjmowana jest trzecia tarcza. Ja chciałbym zapytać, a gdzie są realne skutki funkcjonowania pierwszej i drugiej tarczy? Gdzie jest pomoc dla przedsiębiorców? We Wrocławiu na przykład czytałem, że na 100% wniosków złożonych przez przedsiębiorców 100% dokładnie zostało odrzuconych. W Szczecinie pojawiają się pierwsze informacje o zwolnieniach grupowych. Ludzie boją się o swoją przyszłość. Nie rozwiązano sytuacji pracowników przygranicznych. Przecież posłanka Katarzyna Kotula stoi na tej granicy, apeluje do rządu o wysłuchanie i żadnych realnych skutków nie ma. Słyszałem, że Rada Miasta Szczecina chyba 28 kwietnia przyjęła uchwałę, propozycję, żeby rząd wystawiał specjalne przepustki. Tak się nadal nie dzieje dla tych pracowników transgranicznych. Więc ja chciałbym, żeby te pierwsze decyzje zostały w końcu wdrożone, ale jak się przeznacza 70 miliardów złotych na ratowanie banków, a tyle przeznaczono w tej tarczy kryzysowej, a tylko 7,5 miliarda złotych na ratowanie szpitali i ochrony zdrowia, no to się później nie ma efektu.
No to mnie pan trochę zaskoczył tą wiedzą na temat sytuacji szczecińskiej. Jest pan trzecim kandydatem, który przyjął zaproszenie. Jeszcze nikt się do tematów szczecińskich nie odwoływał, czyli rozumiem, że kwestia pracowników transgranicznych powinna zostać uregulowana, a nie ma pan takiej obawy, jak na przykład miał jeszcze miesiąc temu prezydent Świnoujścia, że wolny ruch, nawet mały ruch przygraniczny może spowodować, że mimo że koronawirusa przy granicy nie jest wcale aż tak dużo, no to może być więcej, kiedy on zostanie uwolniony.
Ja mam tą wiedzę, ponieważ często u Państwa bywam. Byłem zresztą ostatnio na moście, który dzieli Polskę i Niemcy, właśnie w tej okolicy. Często się tam spotykam, jeżdżę, ale dzisiaj na pewno ten problem się da rozwiązać, braku możliwości przekraczania granicy. Przecież to są rodziny. Ci ludzie i tak ze sobą przebywają. No, i tak dzisiaj powoli odmrażana jest gospodarka. No, nie rozumiem, dlaczego tylko i wyłącznie, przecież to jest symboliczna granica. Ta granica nie jest jakąś granicą, że po jednej stronie jest koronawirus, a po drugiej nie ma.
Granice są symboliczne, to są umowy między państwami, umowy, które zawierane są międzynarodowo, które separują swoje kraje terytorialnie, ale one nie są granicami ani zarazków, ani pandemii, ani innych niebezpieczeństw. Więc naprawdę apeluję o zdrowy rozsądek w tej sprawie. Ci ludzie w normalnych warunkach i tak by ze sobą byli, i tak by ze sobą mieszkali, i tak by pracowali w tych miejscach pracy, w których dzisiaj gospodarka jest odmrażana. To brakuje tylko i wyłącznie zdrowego rozsądku ze strony rządzących, a trzeba pamiętać, że koszt ograniczeń to są ogromne pieniądze, bo tych pracowników transgranicznych jest ponad 100 tysięcy w Polsce.
No tak, z czego znaczna część w województwie zachodniopomorskim. Internautów naszych na bieżąco zachęcamy do zadawania pytań. Jedno z pytań brzmi, jak zamierza pan ograniczyć zadłużanie się państwa i ukrócić rozdawnictwo przy jednoczesnym wspieraniu najbardziej potrzebujących?
Lewica zawsze uważała, że trzeba wspierać tych, którzy potrzebują, a nie karmić tłuste koty. A dzisiaj tłuste koty są karmione i takim tłustym kotem jest oczywiście partia rządząca. Jak ktoś ma legitymację PiS-u, to dostaje szefostwo czy członkostwo w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa, wspiera się Polską Fundację Narodową, wspiera się bogaty Kościół katolicki, nie opodatkowuje się wielkich korporacji internetowych. Ja dzisiaj jadąc do studia usłyszałem w radio, że Microsoft i Facebook podczas kryzysu zarobiły 50 miliardów dolarów. Szanowni Państwo, to jest często dochód średniej wielkości państwa, a nie płacą sprawiedliwie podatków.
Ale panie przewodniczący, ja mam wrażenie, że intencja pytającego to nie była pytanie o partię rządzącą i o Facebooka, tylko bardziej o to, że na przykład 500+, czy 13. emeryturę, czy inne świadczenia dostają nawet ci, którzy teoretycznie tego świadczenia tak naprawdę nie potrzebują, bo mają na tyle bogaty przychód albo na tyle duże zasoby finansowe, że to jest tak naprawdę dokładanie kolejnego banknotu na górkę pieniędzy.
I tego dotyczy moja odpowiedź, sprawiedliwości. Jeżeli pan płaci podatki sprawiedliwie, jeżeli wszyscy płacimy podatki sprawiedliwie, to nie rozumiem, dlaczego wielkie korporacje, giganci internetowi nie mieliby ich płacić. Dotyczy to sprawiedliwości społecznej. My uważamy na lewicy, że trzeba zawsze wspierać tych, którzy potrzebują wsparcia, a tych, którzy nie potrzebują, nie powinno się wspierać. Szczególnie teraz, no przecież nie wszyscy są w stanie sobie pozwolić na kwarantannę. Są 3 miliony ludzi wypchniętych na umowy śmieciowe, na jednoosobowe działalności gospodarcze, w których wielu pozostaje bez żadnego dochodu. I tu państwo powinno wprowadzić mechanizm wsparcia dla tych ludzi, którzy tracą pracę, którzy nie mają zamówień. My mówimy o świadczeniu kryzysowym w wysokości 2100 zł. Skądś Skąd brać na to pieniądze? Tak jak powiedziałem, opodatkować tłuste koty internetowe typu Google, Facebook, Netflix i tak dalej, albo uporządkować finanse państwa w postaci zabrania wielkich subsydiów dla bogatego Kościoła, dla Polskiej Fundacji Narodowej, dla spółek Skarbu Państwa. To są tłuste koty dzisiaj.
Czyli rozumiem, że na zadane wprost pytanie 500+ dla wszystkich, czy tylko na 500+ do pewnego progu dochodowego, pan jasno i klarownie nie odpowie.
Zawsze odpowiadam jasno i klarownie. Uważam, że 500+ powinno być przydzielane wszystkim tym, którym jest potrzebne, a ci, którym jest niepotrzebne, oczywiście ono nie powinno przynależeć.
Panie przewodniczący, teraz na moment zejdźmy do tematów politycznych. Pan zasłynął w ostatnich dniach takim sformułowaniem, że Platforma to się z koniem na łby pozamieniała. W kontekście oczywiście rozmów Borysa Budki z Jarosławem Gowinem. Powtórzyłby pan to zdanie? Ono jest nadal aktualne po tych kilku dniach?
No jak widać, to jeszcze nie dość, że się pozamieniali na łby, to jeszcze stracili te głowy dla Gowina, bo Gowin był wysłańcem Kaczyńskiego, jak widać. Próbował opozycję wyprowadzić na manowce. Nie wszyscy się dali nabrać. Platforma Obywatelska i Borys Budka dali się nabrać na Gowina. My nie daliśmy się nabrać i dobrze na tym wyszliśmy. Gowin przyszedł, żeby otworzyć Kaczyńskiemu możliwość łamania konstytucji, gmerania w konstytucji. Jak widać, nic z tego nie wyszło, bo nie mogło wyjść, bo Gowin zadeklarował chwilę później, że będzie wierny Kaczyńskiemu, że nie zamierza opuszczać Kaczyńskiego i zamierza współtworzyć z nim rząd. My na to jako Lewica się nie daliśmy.
Może tak zadeklarował, bo dostał kosza na przykład od części partii takich jak Lewica.
I słusznie, Gowin przez wiele lat służył wiernie swojemu panu, Jarosławowi Kaczyńskiemu. Pamiętamy Gowina, kiedy likwidował małe sądy, kiedy musieliśmy ich bronić. Gowin, który próbował zablokować konwencję stambulską dotyczącą przemocy wobec kobiet i dzieci. Przecież pan to wszystko pamięta. Jak pan sobie wyobraża, że my jako Lewica moglibyśmy wchodzić w konszachty z Gowinem i razem z nim otwierać pole do zmian konstytucyjnych? Czy pan mu ufa? Czy ktokolwiek w Polsce ufa Gowinowi, który mówi, że głosuje, ale się nie cieszy, że ma giętki kręgosłup moralny? Nie możemy wchodzić w tego typu...
Panie przewodniczący, moja polityczna wyobraźnia to jest wyobraźnia, która absolutnie nie ma limitu, sky is the limit w tym temacie, aczkolwiek wyobrażam sobie, że gdyby Lewica może nie tyle porozumiała się, co dyskutowała z Gowinem, to być może my tutaj dzisiaj w czwartek przed majówką nie dyskutowalibyśmy o tym, czy wybory będą za 9 dni, czy nie, tylko o innych tematach.
Ale przecież do czego by to doprowadziło? Bo nie wiem, na czym miałoby z Gowinem porozumienie polegać, że pan miałby już taką ekspresową odpowiedź w sprawie wyborów.
To wtedy byśmy rozmawiali o tym, czy wybory będą na przykład za 3 miesiące, czyli w sierpniu, czy będą we wrześniu, czy będą za rok.
Ale na jakiej podstawie?
No, takie było założenie Jarosława Gowina, żeby wybory nie odbyły się w maju. Tak
Ale na jakiej podstawie?
przynajmniej to wyglądało.
A może mi pan wytłumaczyć, jak miałoby to wyglądać? Bo ja nie rozumiem tego.
Czyli według pana propozycje Jarosława Gowina to były...
Nie, ale nie rozumiem, co pan chciał zasugerować. Jarosław Gowin musiałby doprowadzić do sytuacji, w której mielibyśmy większość parlamentarną. Nie miał tej możliwości, ponieważ tę większość parlamentarną ma dzisiaj Zjednoczona Prawica. Jarosław Gowin zapowiedział, że nie zamierza opuszczać obozu Zjednoczonej Prawicy. Więc ja nie rozumiem, gdzie miałaby nastąpić jakaś realna zmiana.
No nie, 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 panie przewodniczący, ja może nie jestem wybitnym matematykiem, ale tak, jeżeli ta pozamieniana z koniem na łby Platforma poszłaby za Gowinem, jeżeli ludowcy, którzy zadeklarowali wsparcie dla Gowina, takie ciche też by poszli, Konfederacja jakby się przekonała i Lewica, no to byłaby nowa większość parlamentarna i wybory mogłyby się nie odbyć w maju.
Ale musiałoby całe porozumienie, po pierwsze to nie wiem dlaczego, ale też Gowin tego nie miał.
Nie całe porozumienie, tylko pół porozumienia by wystarczyło.
Gowin nie pokazał tych szabel. Gowin zadeklarował lojalność wobec Zjednoczonej Prawicy. Nie było takiego momentu, gdzie za Gowinem stanęłaby ta większość, te kilku posłów, które by stworzyłyby większość. Przecież pan dobrze o tym wie. Nigdy tego nie było. Nigdy nie widział pan takiego obrazka i takich nazwisk. Więc naprawdę nie dajmy się nabierać na te triki. Poza tym trzeba by było przeprowadzić zmiany, które nie byłyby konstytucyjne. Na jakiej podstawie chciałby pan przeprowadzić te zmiany? Za pomocą jakiego narzędzia ustawowego?
Czyli panie przewodniczący, reasumując i podsumowując wątek wyborczy, właściwie odwrotu nie ma, tak? Czyli wybory są za 10 dni, 10 maja.
Ja mam nadzieję, że wprowadzony zostanie stan klęski żywiołowej. Ten stan klęski żywiołowej może wprowadzić tylko i wyłącznie prezes Rady Ministrów. Rada Ministrów ma konstytucyjne umocowanie. Nie ma innego mechanizmu, który mógłby te wybory odroczyć. Ja oczywiście apeluję o to, żeby ten stan klęski żywiołowej został wprowadzony. Każdy inny mechanizm jest niekonstytucyjny i nie ma większości też parlamentarnej. Możemy oczywiście sobie gdybać, możemy się dawać nabierać na Gowina i Kaczyńskiego, ale możemy też być rozsądni i zastanowić się, czy jest taka realna możliwość. Jej po prostu fizycznie dzisiaj nie ma, bo taka jest arytmetyka parlamentarna.
Ja przypomnę naszym internautom, że dzisiaj w czwartek naszym gościem jest Robert Biedroń, kandydat Lewicy na prezydenta. Jeszcze kilka pytań do końca naszej rozmowy i na przykład jedna z internautek sformułowała, panie przewodniczący, takie pytanie. Czy będzie pan korzystał z inicjatywy ustawodawczej i jeżeli tak, to co pójdzie na pierwszy ogień?
Tak, zamierzam być aktywnym prezydentem. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej ma inicjatywę ustawodawczą i wszędzie tam, gdzie rząd albo większość parlamentarna nie będzie podejmowała inicjatywy, ja będę ją podejmował. Uważam, że pierwsza kwestia dzisiaj szczególnie widoczna to jest uporządkowanie roli państwa. Widzimy, że w tych czasach kryzysu państwo jest szczególnie potrzebne. Ci wszyscy neoliberałowie, którzy mącili nam w głowach, mieszali nam w głowach, że wolna ręka, niewidzialna ręka wolnego rynku wszystko uporządkuje, to nie działa. Nie działa. Dzisiaj widzimy, że jak trwoga to do państwa, że to szpitale publiczne ratują ludzkie zdrowie, że szkoły, oświata musi się organizować wokół tego systemu, że prywatyzacja do niczego dobrego nie doprowadziła usług publicznych. Więc uporządkowałbym tę kwestię, wspierał, pierwszą inicjatywą na pewno byłoby wsparcie dla ochrony zdrowia. Tam jest realna zapaść, to jest nieudana reforma służby zdrowia, którą trzeba w końcu dokończyć i ja jako prezydent na pewno podjąłbym taką inicjatywę.
Jest pan ogólnie zadowolony z tempa kampanii Lewicy w tych wyborach? Bo ja się nie chcę odwoływać za bardzo do sondaży, bo one są dla pana mniej więcej stabilne na przyzwoitym poziomie. Aczkolwiek można zauważyć, że no te tematy, które dla Lewicy bywają paliwem politycznym, czyli tematy na przykład światopoglądowe, no w tej kampanii nie istnieją.
Nie ma żadnej kampanii prezydenckiej i to jest jeden z powodów, dla których te wybory pewnie zostaną uznane za niedemokratyczne, niekonstytucyjne i ich wynik zostanie podważony. Więc my nie mamy szansy rozmawiać o naszym programie, o naszej wizji. No chyba że właśnie zostałem zaproszony do pana, to wtedy mamy trochę czasu, żeby o tym rozmawiać. Nie mamy dostępu do mediów publicznych. Ja byłem 44 sekundy w mediach publicznych w lutym, a prezydent Andrzej Duda kilkadziesiąt godzin, więc tak się nie da rywalizować. Ale Lewica oczywiście przede wszystkim skupia się na ratowaniu ludzi i na propozycjach dotyczących tego, jak pomóc tym, którzy tracą pracę. Mamy realne tutaj rozwiązania. Mówiłem przed chwilą o świadczeniu kryzysowym, mówiłem o tym, że trzeba ratować pracowników, na przykład wprowadzić dopłaty 75% wsparcia ze strony państwa dla każdego utrzymanego miejsca pracy. O tym mówimy i taka jest Lewica, jest wrażliwa społecznie.
Mówi pan, że wybory zostaną zakwestionowane, czyli rozumiem, że niezależnie od wyniku 11 maja możemy spodziewać się szturmu kandydatów na siedzibę Sądu Najwyższego.
Oczywiście my mamy już dzisiaj powody do tego, żeby podważyć proces kampanii wyborczej. Nie wiemy jeszcze, jak będą zorganizowane wybory, więc tutaj nie chciałbym się wypowiadać, ale na pewno są uzasadnione obawy, że te wybory nie będą równe, tajne, bezpośrednie, powszechne i Więc jest wiele argumentów do tego, żeby je podważać. Ja apeluję dzisiaj o to, żebyśmy skorzystali z każdej szansy, żeby odsunąć PiS od władzy, żeby tego nieudolnego prezydenta Andrzeja Dudę w końcu odsunąć od władzy, która nie jest jego władzą. To jest władza Jarosława Kaczyńskiego i uważam, że dzisiaj jest szansa na to, żebyśmy pokazali naszą siłę, naszą moc i w jakiś sposób nawrzucali Kaczyńskiemu do skrzyni.
No ale to panie przewodniczący, po co brać udział w wyborach, mając już z tyłu głowy założenie, że te wybory i tak się zaskarży?
Ano dlatego, że tak samo robią wszyscy inni, nawet w jeszcze większych, bardziej niedemokratycznych państwach jak Białoruś czy Rosja. Tam opozycja startuje, tam wyborcy opozycyjni idą i głosują, żeby po pierwsze pokazać, że jest alternatywa, że jest inne spojrzenie na państwo, po drugie, żeby zbierać oczywiście dowody na niegodziwość, na nikczemność władzy. I to jest powód, dla którego między innymi ja się nie wycofuję. Trzeba być do końca ze swoimi wyborcami, trzeba zbierać wszystkie dowody i monitorować niegodziwości Kaczyńskiego i Dudy.
Ma pan zaufanie do Poczty Polskiej jako operatora wyborów?
Mam zaufanie do Poczty Polskiej, kiedy chodzi o przesyłki pocztowe, ale nie mam zaufania do ministra Sasina, że zastąpi Państwową Komisję Wyborczą. To jest działacz partyjny i siłą rzeczy będzie działał na rzecz partii, a nie na rzecz dobra ogółu, więc już no to też przecież pokazuje, że te wybory naprawdę nie będą bezpośrednie. To, jak zostali potraktowani także mieszkańcy, Polacy poza granicami, pokazuje, że powodów do podważania tych wyborów będzie bardzo wiele i tu nie chodzi o nasze sondaże, o wyniki tak bardzo, jak bardzo o to, żeby pokazać, że jeszcze Polska nie zginęła, póki mamy siłę i determinację walczyć z PiS-em, z Kaczyńskim i z Dudą.
Czyli na przykład, co by pan powiedział listonoszom, którzy pewnie po majówce będą musieli ruszyć z zestawami wyborczymi?
Żeby uważali, żeby się chronili, żeby wytrwali, że jesteśmy z nimi,
Spodziewam się, że pan zaapeluje, żeby nie chodzili z tymi zestawami.
ale oni nie mają wyboru. To jest służba publiczna, także oni wykonują zadania, które są zadaniami o znaczeniu często strategicznym dla państwa. Poczta Polska jest operatorem, który wykonuje naprawdę ważne zadania i wiemy, że wielu listonoszy po prostu nie będzie miało wyboru, także dlatego, że, panie redaktorze, być może łatwo jest w jakiejś bańce warszawskiej mówić o bojkocie, ale ci listonosze mają rodziny, oni zarabiają mizerne pieniądze, bo oczywiście kolejne ekipy rządzące wypychały ich na głodowe pensje. To łatwo jest mówić, a proszę się postawić w roli takiego listonosza, który zarabia tam 2000, 3000 na rękę, musi wyżywić rodzinę i nagle jakiś salon warszawski, jakiś dziennikarz, który siedzi sobie w domku, ma stałą pensję, kilkanaście tysięcy złotych, mówi mu, że ma nie iść do pracy. No, to nie jest chyba najrozsądniejsze.
Mam nadzieję, panie przewodniczący, że to nie o nas tutaj, no, my nie Warszawa i o tych kilkunastu tysiącach.
Nie, nie, nie o was. Nie macie na pewno też. No nie, nie, to na pewno nie jest.
Ale tak, redakcja jest ulokowana rzeczywiście w mieszkaniu. Robert Biedroń jest dzisiaj naszym gościem. Ostatnie pytanie, bo pan Marcin się jeszcze włączył do dyskusji i pan Marcin zasugerował, że przecież pan w ogóle nie chce wygrać tych wyborów.
Ojejku, ja zawsze byłem zdeterminowany, żeby walczyć. Ja jestem zwykłym chłopakiem z Krosna i ja zawsze się podejmowałem trudnych zadań, więc jeżeli pan tak uważa, to proszę mi pomóc wygrać te wybory. Niech pan pomoże mi rozwieszać plakaty, banery, niech pan namówi swoich znajomych do tego, żeby na mnie głosowali. Ja jestem naprawdę zdeterminowany, żeby w tych wyborach walczyć i je wygrać, tak jak wygrywałem wybory w Słupsku na posła, na europosła, jak z Lewicą wygrywaliśmy ostatnio wybory. Mam bardzo dużo siły, żeby zwyciężać.
Ostatnie pytanie, o to samo pytałem Władysława Kosiniaka-Kamysza i Krzysztofa Bosaka. Kiedy pada hasło Szczecin, to pana pierwsze skojarzenie to?
Z finałem regat wielkich żaglowców. Byłem u Państwa już kilkakrotnie na tym finale i to jest przepiękna rzecz i wspaniałe wydarzenie, ale Szczecin to dla mnie także właśnie spotkania z Państwem. Ja często bywam w Szczecinie i na zachodnim Pomorzu, zresztą po sąsiedzku byłem prezydentem przecież, więc mam mnóstwo znajomych, przyjaciół i wspaniałych wspomnień ze Szczecinem. Wspaniały budynek Filharmonii, wspaniałe muzea, historia. No, kocham Szczecin.
Tym apelem i tym sformułowaniem Roberta Biedronia kończymy naszą pierwszą rozmowę w czwartek w programie Studio w Szczecinie.pl. Robert Biedroń, kandydat Lewicy na prezydenta, był dzisiaj z nami. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bądźcie Państwo zdrowi. Wszystkiego dobrego.
Tą rozmowę już kończymy, aczkolwiek to nie koniec programu Studio w Szczecinie.pl. Prawie za 10 godzin, równo o 20 kolejna rozmowa. Będą z nami przedstawiciele szczecińskich centrów handlowych, którzy szykują się do ponownego rozruchu największych galerii. Jak to będzie wyglądać? Dzisiaj poznamy szczegóły. Michał Kaczmarek, dobrego dnia. Widzimy się wieczorem.